Facebook, Twitter i YouTube to, jak mówię, są trzy rzeczy, które są bardzo popularne obecnie, najbardziej popularne w internecie, ale ani Twitter, ani Facebook nie ma tego, co ma YouTube. A YouTube ma coś, co się nazywa content, czyli zawartość, czyli produkt, czyli towar. Tym produktem, tym towarem, tą zawartością jest film wideo. I teraz o ten content cała walka się toczy, jeśli chodzi o rynek medialny, bo ten, kto ma content, ten ma władzę. Możesz mieć największą sieć telewizyjną na świecie, możesz mieć największy telebim ustawiony w studiu w tej sieci, ale jeżeli nie masz contentu, jeżeli nie masz programu, nikt cię nie będzie oglądać. W tej chwili w Ameryce spada oglądalność na gwałt. Ocenia się w ciągu ostatnich 2 lat pierwszy raz w historii oglądalność stacji kablowych i satelitarnych zaczęła spadać dramatycznie. Ocenia się, że do 2017 roku, a w ciągu następnych 4 lat, ta oglądalność spadnie o ponad połowę. Dlaczego tak się dzieje? Wiecie Państwo, ile ja mam kanałów u siebie w domu? 1000. Z czego oglądam ile? 4. Teraz płacę za cały 1000. W związku z tym, jeżeli oni nie zejdą z tych pakietów, a do pewnego stopnia tylko mogą zejść, ja będę robić to, co robią ludzie, znaczy przełączać się na video on demand, przełączać się na YouTube. Dlatego YouTube ma taką przyszłość. W tej chwili mówi się w Polsce bardzo wygodnie, medialni guru mówią, że oni w ten sposób tracą widza, ponieważ jest 275 stacji czy 175 stacji w języku polskim. W związku z tym oni tracą widza, ponieważ wszyscy tracą widza, ale problem też jest z tym taki, że ludzie odchodzą, ponieważ nie ma ciekawych programów. Przecież Państwo nie wyparowaliście, Państwo nie wyjechaliście na Marsa. Ja wyliczyłem, że w ubiegłym roku w Polsce były tylko 2 programy, które przyniosły widza, ale ten widz istnieje. Ten widz nie uciekł gdzieś na Marsa, on ciągle jest, Państwo ciągle żyjecie, tylko nie macie programów, które chcecie oglądać. Dlatego przerzucacie się na video on demand i dlatego przerzucacie się na YouTube'a, ponieważ chcecie oglądać małpy w cyrku, klikacie i macie małpy w cyrku. Chcecie oglądać dziewczyny tańczące na róże? Klikacie i macie dziewczyny tańczące na róże. Chcecie oglądać Maxa Kolonko, który mówi jak jest? Klikacie i macie Maxa Kolonko, który mówi jak jest. I to jest przyszłość, tak samo jak przyszłością jest YouTube. Mówię jak jest i dziękuję za oglądanie mnie także na YouTubie. Mariusz Max Kolonko, Nowy Jork.